Najlepszymi siatkarzami wśród służb mundurowych okazali się pracownicy Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej w Krakowie.
W zawodach rozegranych w ramach akcji Prawo i Piłka wzięły udział cztery drużyny reprezentujące służby mundurowe.
Wśród tych drużyn, które dzisiaj uczestniczą w turnieju piłki siatkowej, mamy drużynę Policji Chrzanowskiej, mamy drużynę Policji z Trzebini, mamy drużynę Straży Pożarnej, mamy też drużynę Straży Więziennej. Mam tutaj oczywiście na myśli drużynę Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej z Tarnowa.
Było o co grać, gdyż organizatorzy przygotowali nagrody dla uczestników.
Walczymy o cztery puchary, także każda z drużyn na pewno przywiezie do siedziby swojej komendy, do siedziby swojej instytucji puchar. Na pewno dostaną też dyplomy.
Faworytami zawodów była reprezentacja Służby Więziennej z Tarnowa.
Jesteśmy akurat w toku do przygotowań się do zawodów naszych okręgowych i jakby przyjechaliśmy się sprawdzić i nie ukrywam, wygrać.
Tak też się stało i dzięki trzem zwycięstwom po dwa do zera nad rywalami wygrali chrzanowski turniej. Drugie miejsce przypadło reprezentacji Straży Pożarnej z Chrzanowa, trzecią lokatę wywalczyli policjanci z Trzebini, a czwarte zajęli gospodarze turnieju chrzanowscy policjanci. Rywalizacja sportowa jako sposób spędzania wolnego czasu cieszy się wśród pracowników służb mundurowych dużą popularnością.
W służbach mundurowych wszyscy zachowują sprawność fizyczną. Uczestniczyliśmy w zawodach tego typu na szczeblu naszych służb mundurowych, także nie było z tym większego problemu. Miło spędzić, spędzenie czasu jest zawsze pozytywnym wydarzeniem.
Mały problem ze skompletowaniem składu miała policja z Chrzanowa, dla których to piłka nożna, a nie siatkówka jest ulubioną dyscypliną.
No powiem szczerze, był mały problem. Nie ma tego problemu z piłką nożną, natomiast te wszelkie inne dyscypliny, mam tu na myśli koszykówka, siatkówka, no jednak wymagają takiego, takiej szerszej penetracji wśród środowisk policyjnych. Z uwagi na to, że no niestety, ale, ale ta, ta dyscyplina nie cieszy się jakąś wielką popularnością wśród policjantów, ale jak widać zebraliśmy i to sporą grono, bo prawie dwunastu tutaj zawodników.
Kolejne zawody z cyklu Prawo i Piłka rozegrane zostaną w lutym, kiedy to osiem drużyn weźmie udział w rywalizacji w piłkę nożną.